Cześć, zapraszam Was w kolejnej lekcji z serii Gramatyka dla wzrokowców. Gramatyka dla wzrokowców to seria, w której bardzo blisko obcujemy z gramatyką i nie da się jej po prostu nie zrozumieć. Dzisiaj powiemy sobie o czasownikach rozdzielnie złożonych, czyli takich czasownikach, które składają się z dwóch elementów. Z e, czasownika i jego przedrostka. Jak wtedy wygląda z takimi czasownikami zdanie? E, szyk zdania jest bardzo podobny do takiego zwykłego szyku zdania, czyli na pierwszym miejscu znajduje się osoba, podmiot, na miejscu drugim znajduje się czasownik odmieniony przez tą osobę, następnie reszta zdania, a na samym końcu przedrostek tego naszego czasownika. Tutaj mamy trzy przykładowe czasowniki rozdzielnie złożone. Fernsehen, oglądać telewizję. Jak widzicie, jako bezokolicznik Fernsehen, e, Fernsehen występuje e, złączony jako bezokolicznik, ale my w zdaniu go rozdzielamy, czyli powiemy ich sehe fern. Ich sehe am Abend fern. Ich sehe oft fern. Oglądam często telewizję. Czyli rozdzielamy ten nasz czasownik, przedrostek znajduje się na samym końcu, na drugim miejscu jak zwykle czasownik, oczywiście odmieniony odpowiednio przez osobę. Drugi nasz czasownik to ankommen. Ankommen jako bezokolicznik, e, oczywiście piszemy łącznie, jednak gdy zastosujemy go w zdaniu, to go rozdzielamy. I powiemy na przykład Wann kommt der Zug an? Kiedy przyjeżdża, przybywa pociąg? Wann kommt der Zug an? Wann kommt der Zug an? Czyli mamy najpierw pytajnik, następnie czasownik, podmiot, Zug, czyli pociąg jest naszym podmiotem i na końcu przedrostek an. I ostatni nasz czasownik to zumachen, który także jako bezokolicznik występuje e, taki złączony, mm, jednak w zdaniu go po prostu rozdzielamy. Zumachen, czyli zamykać, na przykład drzwi, albo też zakręcać. I możemy sobie powiedzieć ich mache Eine Flasche zu. Ja zakręcam butelkę. Ich mache eine Flasche zu. Zumachen, zakręcać, zamykać. W ten sposób budujemy zdania z czasownikami rozdzielnie złożonymi. Do zobaczenia w kolejnej lekcji z serii Gramatyka dla wzrokowców. Jeżeli chcecie uczyć się w domu właśnie gramatyki języka niemieckiego w taki obrazowy i praktyczny sposób, to przygotowałam dla Was czterdziestodwustronicowy niezbędnik gramatyczny dla wszystkich, którzy uczą się języka niemieckiego. Te materiały, które dla Was przygotowałam, omawiają tematy, które ja omawiam w serii Gramatyka dla wzrokowców. I każdy ten temat składa się z najpierw mamy pięknie, graficznie przedstawione dane zagadnienie gramatyczne, które rozwieszamy sobie bądź kładziemy w miejscu, w którym najczęściej przebywamy w domu. E, tutaj akurat czas przeszły perfekt jest rozbudowanym tematem, więc e, e, omówiony ten temat jest na dwóch stronach. Następnie mamy przykładowe zdania, które również są e, oprawione graficznie, tak by przyjemniej Wam się uczyło. Wszystko jest e, bardzo e, takie przejrzyste, mm, byście nie musieli e, i przy tym bardzo skupiać wzroku. Było to po prostu, e, by przez te zagadnienia gramatyczne przejść tak lekko i właśnie bardziej praktycznie. Czyli mamy kolejną stronę, to przykładowe zdania. Kolejna sprawa to Twoja baza słów. W tym przypadku Twoja baza czasowników regularnych i Twoja baza czasowników nieregularnych, z których właśnie, z którymi właśnie będziesz ćwiczyć w tym przypadku czas przeszły perfekt. Czyli bierzemy sobie tą stronę, na nią patrzymy, patrzymy na ten schemat naszego zdania w czasie przeszłym perfekt i budujemy zdania właśnie z czasownikami z tej bazy. Do każdego tematu przygotowałam taką bazę słów, w zależności od tego, co ćwiczymy w danym temacie. Jeżeli ćwiczymy końcówki przymiotnika, to macie bazę najważniejszych przymiotników, z którymi je utrwalacie, te końcówki. I po bazie czasowników macie również słówka do wycięcia. Wycinacie je, rozwieszacie i ćwiczycie z nimi budowę zdań w czasie teraźniejszym, w czasie przeszłym. I w ten sposób wygląda każdy omówiony w tym naszym niezbędniku temat. Koszt tych czterdziestu dwóch stron materiałów to dwadzieścia złotych. Jeżeli macie ochotę kupić, wyślijcie potwierdzenie przelewu na mojego maila niemiecki z przyjemnością małpa gmail kropka com, a ja w mailu zwrotnym odeślę Wam tego właśnie mini e-booka, czy też te materiały do obrazkowej nauki, praktycznej nauki gramatyki języka niemieckiego. Do zobaczenia.